Ciężkie, powolne uderzenia pianina. Dźwięk wiatru i odległych syren policyjnych. Posłuchajcie opowieści o duszy, która chciała błyszczeć, ale spłonęła w ogniu własnej dumy. Billy był młody, chciał mieć świat u swoich stóp. Pieniądze, sławę i szacunek aż po grób. Ulica go wołała, obiecała złote góry. Nie wiedział, że nad jego głową zbierają się chmury. Chciał udowodnić starszym, że jest twardszy niż stal, że w jego sercu nie ma miejsca na litość czy żal. Zrobię wszystko, mówił, patrząc diabłu w oczy, nie wiedząc, że ta ścieżka przepaść go stoczy.
Tańcząc z diabłem na plecach, nie czujesz ciężaru. Póki muzyka gra, nie widzisz pożaru. Ale kiedy ucichnie rytm i zgaśnie światło, zrozumiesz, że duszę sprzedać jest zbyt łatwo.
Grasz w grę, której nie da się wygrać. Przyszła noc próby, gang dał mu zadanie, miał pokazać, że zasługuje na ich uznanie. Znaleźli kobietę w ciemnej, bocznej uliczce, zaciągnęli na dach betonowej klatce izbie. Billy chciał być pierwszy, chciał pokazać siłę. W ciemnościach nocy kopał własną mogiłę wśród krzyków i śmiechu, triumfu i brudu. Czekał na znak, na owację od tłumu.
Wyjął latarkę, chciał zobaczyć jej twarz. Zwycięzca bierze wszystko. Spójrz, co teraz ma.
Snop światła padł na jej zakrwawione oczy. Billy poczuł, jak krew w żyłach mu broczy. To nie była obca, to nie był wróg z oddali. To była jedyna osoba, która go kochali. Pod warstwą bólu, w świetle księżyca, zobaczył twarz matki. Zamarła ulica, krzyk uwiązł w gardle, świat się zatrzymał. To był ten moment, w którym diabeł go doścignął.
Nie mógł z tym żyć, nie mógł uciec przed sobą. Pobiegł do krawędzi, podążył za grozą. Skoczył w ciemność, kończąc ten taniec. Zostało tylko pianino i wieczne czekanie. Wieczne czekanie, wieczne czekanie.